Sam przeżyłem tragedię, straciłem dziecko, tak? To było wiele lat temu, ale to uwierz mi, że to jest bardzo silne doznanie emocjonalne, które zostaje z tobą na całe życie. I wydaje mi się, że właściwie nic gorszego mi się w życiu nie zdarzyło niż to, prawda? Więc trochę patrzę też przez ten pryzmat na to. Często nawet tak sobie myślę, że chłopie, mówię o tym, który tam siedzi na tym kubku smędzi, mówię, czego ty? No przecież ja też przeżyłem straszne rzeczy, a jakoś się ogarnąłem. Ja miałem też problem z alkoholem, prawda? I rozwiązałem te wszystkie problemy. 11-12 lat nie piję alkoholu, więc sam potrafiłem sobie z tym poradzić. Te historie dogniatają, ale w inny sposób. Gdzieś jest w tym wszystkim jakaś nadzieja, gdzieś jakąś siłę z tego można brać, że jednak są możliwości wyjścia z tych sytuacji. I to nie to najbardziej mnie rozbija. Z jednej strony sprawy sądowe, które po prostu są cały czas, toczą się na okrągło. Teraz wchodzimy jeszcze w tę kolejną sprawę właśnie związaną z tym wydarzeniem, o którym myśmy mówili. I to jest jedna rzecz, która bardzo mnie dogniata. Mówiliśmy o wykorzystywaniu, tak? No to, żeby wykorzystywać, to trzeba z tego mieć jeszcze hajs. Natomiast tak naprawdę ten biznes internetowy jest bardzo ciężki, to jest bardzo trudna rzecz i to też jest rzecz, która mnie rozbija. Bo ja też się zastanawiam, jak to wszystko połączyć ze sobą, żeby to dalej funkcjonowało.